Eloszki, dobre naleśniczki! Doszła do mnie paczuszka z Yatty, bo zamówiłam. W sumie po raz pierwszy zamawiałam z Yatty. I szła bardzo szybko, bo zamówiłam w środę i przyszła w piątek, więc no szybko, a zamówiłam kurierem. I przepraszam za dziwne oświetlenie, ale jest już ciemno, więc muszę się posiłkować lampką z biurka i nagrywam na biurku, a wolę na komodzie. Więc bez przedłużenia zaczynam otwierać paczkę. Zestaw dla debila otwierania paczki już mam, bo na moje upośledzenie to wiecie. Jednej nożyczki nie wystarczą, trzeba trzy różnego rodzaju. Dobra, to ja otwieram. A takie pytanie, jakby ktoś już się lepiej znał na tym, z jakiej strony powinno się otwierać, zacząć paczkę, bo ja zawsze otwieram od tych boczków. Postaram się pokazać kawałek, jak otwieram to. Przynajmniej kawałek. Bo jedną ręką muszę. Ej, czy wy też tak macie, że jak otwieracie jakąś paczkę, to wszystko potem rzucacie na podłogę i dopiero na koniec sprzątacie? Ja już mam problem, jak to otworzyć. Chyba coś zepsułam, bo to się nie ruszało, a teraz to się rusza. Wiecie, co się stało przed chwilą? Przykleiłam taśmę do <laughs> telefonu i walczyłam. Ja chyba będę musiała zaraz kogoś poprosić o pomoc. Next. Ja jeszcze nie wiem, czy ja to tworzyłam, czy jeszcze nie, ale zdążyłam użyć wszystkich nożyczek. Tak ja tego nie otworzę. Jest! Nareszcie! Po 2 minutach otworzyłam paczkę! Koniec, w końcu użyłam 3 nożyczek, nogi, rąk i jeszcze uderzyłam w lampkę. Ale już jest! Dobrze, to ja zamówiłam 6 mang, więc przynajmniej może do dodatków. Manga Reader. Omega Fairy Tail. To są takie z jesieni katalog nowości wydawniczych. Jakby coś, to się jedna pojawi. Więc jeśli ktoś chce zobaczyć, to niech zostanie do końca.
I jeszcze zakładka z Noragami z Yato. Najbardziej mi się podobała. A teraz mangi. I ja nie wiem, dlaczego to biurko jest porysowane, znaczy ta podkładka, bo jest jakaś taka podkładka. On tak nie jest naprawdę. Ja nie wiem. Dobrze, więc pierwszą mangą, jaką zamówiłam, jest Klasa Skrytobójców. Ale zimna! Czas na burzę, tomik 15. Pokażę kreseczkę. Ale najpierw opisik! Please nie czytajcie, bo się spoilniecie. Przed chwilą luknęłam i zobaczyłam, że będzie się działo. Dalej 11. Tomik Noragami. Kreseczka. 12. Teraz chciałam w tym unboxingu trochę pozbierać tego Noragami. Bo trochę ostatnio nie kupowałam. So, 13. I zobaczcie na ten pudrowy róż! Czy on nie jest piękny? Oh my god, ale piękny kolor. I ja to jest mega cute. I 14 tomik Noragami, czyli wszystkie, całe Noragami, wszystkie co kupiłam w tej paczuszce. Pokażę jeszcze, takie zawsze są kolorowe strony. To ja może pokażę wszystkie. 12 tomikowi podziękujemy. I z 11. To jest cute. I teraz ostatnia manga, czyli najbardziej nie mogę się doczekać, nowa seria na mojej półeczce. Ale mianowicie Hanako ze szkolnej toalety. Gdzieś w kwietniu, marcu oglądałam anime i mi się tak spodobało i tak się modliłam, żeby jakieś wydawnictwo się wzięło, żeby wydać tą mangę i bardzo proszę. Studio JG, dziękuję. I opisik. I pod okładką są mega cute komiksy. Kolorowa strona i jaki słodki Hanako! I to Nene! I jakiej strony, żeby pokazać kreseczkę, nie czytajcie tyłków, bo się spoilniecie. No ja na każdym unboxingu muszę jakimś cudem niechcący wyjąć z obwaluty mangę. To jest jakieś przekleństwo moje. A teraz krótkie podsumowanko mojego zakupu. Przepraszam, że filmik był aż tak krótki, ale no nie mam o czym więcej w sumie mówić. Zamówiłam 6 mang. I tak z ogłoszeń parafialnych, please, jeśli ktoś mógłby napisać jakiś pomysł na specjal na 100 subskrypcji, bo mam chyba teraz 115, a ja jeszcze nie mam żadnego specjalu.
Więc to by było na wszystko. Dziękuję za oglądanie i za wszystkie subskrypcje, łapki i komentarze. Jesteście naprawdę mega uroczy. Dziękuję! Papatki!